Witam Was ponownie. Dzisiaj pokażę, jak przygotować pastę jajeczną z ogórkami kiszonymi. Jest to świetny dodatek do kanapek, a dzięki ogórkom pasta nabiera ciekawego smaku. Zapraszam. Do przygotowania będziemy potrzebować 6 jajek ugotowanych na twardo, 10 deko żółtego startego sera, pęczek szczypiorku, 2 ogórki kiszone i jedna średnia cebula, pół małego jogurtu naturalnego, majonez, sól oraz pieprz. Jajka ścieramy na tarce o dużych oczkach i wsypujemy do miski. Następnie dodajemy starte na dużych oczkach kiszone ogórki, startą na dużych oczkach cebulę, dodajemy starty ser oraz pokrojony szczypiorek. Do całości dodajemy 2 łyżki majonezu oraz jogurt naturalny. Przed wymieszaniem całość doprawiamy solą oraz pieprzem i mieszamy do uzyskania jednolitej masy. Tak jak wspominałem wcześniej, pasta jest świetnym dodatkiem do wszelkiego rodzaju kanapek. Pełną listę produktów znajdziecie na moim blogu, link znajduje się w opisie. Zachęcam również do subskrybowania mojego kanału, dzięki temu na bieżąco będziecie otrzymywać informacje o nowych filmach. Ja życzę smacznego, pozdrawiam i zapraszam na następny raz.